Tegoroczna edycja konkursu Talent i Praca dobiega końca. Przed nami gala konkursu, podczas której wręczone zostaną nagrody wszystkim jego laureatom. Na uroczystość zaprasza Janina Dębska Bębenek, organizatorka konkursu.
Pandemia zmusiła nas do tego, żeby wyprowadzić jurorów, laureatów poza szkoły. I dzięki uprzejmości Teatru Sztuk wynajęto nam w ramach patronatu organizacyjnego na półtorej godziny salę, najładniejszą chyba w Jaworznie. I tam wręczymy nagrody. Będzie to dziesiątego września o godzinie szesnastej trzydzieści. Wręczymy nagrody maturzystom i wręczymy nagrodę ze szkoły muzycznej, czyli laureatowi, najlepszemu absolwentowi szkoły muzycznej w Jaworznie. No i tenże laureat uprzyjemni nam całą tę imprezę swoją grą, a warto chłopca posłuchać i nawet go zobaczyć. Zapraszamy wszystkich laureatów, ich nauczycieli, wychowawców, krewnych, przyjaciół na dziesiątego września na godzinę szesnastą trzydzieści do Teatru Sztuk. Wszystkich Państwa obecnych czy chcących wejść na salę, jako że sala nie może być zapełniona, założyliśmy, że do pięćdziesięciu osób wpuścimy na tę salę. Bardzo prosimy, żeby każdy miał swoją maseczkę. Jeżeli chodzi o płyny dezynfekujące i rozsadzenie ludzi na sali, to już o to zadba personel pani dyrektor Sałużanki. No i ja oczywiście też postaram się w tym im pomóc.